Pokażę Wam teraz, w jak skrajnie plugawy sposób działa koalicja rządowa. To jest Bożena Lisowska. Pewnie nie znacie, no bo ja też nie za bardzo kojarzyłem. Równie dobrze taką twarz można by wygenerować w A I. E, wrzuca coś takiego, sugerując, że nie było rozmowy pomiędzy Karolem Nawrockim a Donaldem Trumpem. E, Karol Nawrocki nie jest jeszcze oficjalnie prezydentem R P, jest elektem. W sierpniu dopiero stanie się już oficjalnie głową naszego państwa i bardzo dobrze. Brygada, uśmiechajcie się dalej. Pani Lisowska, uśmiechaj się dalej. Ale zobaczcie, jak wielką falę hejtu, dziwnych komentarzy ze strony tej sekty giertychowej to wywołuje. Sugestie, że nie było żadnej rozmowy pomiędzy Nawrockim a Trumpem, to już jest budowanie totalnie fake newsów. Biały Dom odpowiedział, że prywatnych rozmów, bo taką była ta rozmowa elekta, prezydenta elekta z Trumpem, że nie komentują. I na podstawie tego komunikatu ona sugeruje, że nie było żadnej rozmowy. No to tak wygląda e, brak osobistej też rozmowy, bo przecież to też sugerowano, e, kiedy Karol Nawrocki był w Stanach Zjednoczonych. E, no ale cóż, no zobaczcie, no tak może zachowywać się jeden polityk e, jak debil, a normalnie na arenie międzynarodowej jak partner może zachowywać się Karol Nawrocki. I to jest porównanie. I to jest dla was też sygnał, co za ludzie dzisiaj rządzą naszym krajem. A pani Lisowska